Jesteśmy w szoku, bo jesteśmy w miejscu, którego nie poznajemy. Ci, którzy pamiętają Morską Stocznię Remontową, prężnie działającą w pobliżu Odry, później Odreport, no na pewno przecierają oczy, widząc to, co mamy za panem. Budowa terminala instalacyjnego morskich farm wiatrowych w Świnoujściu według doniesień zakończyła się w czerwcu, ale to chyba troszeczkę przedwczesne słowo, że zakończyła się. Mija pół roku. A czy możemy mówić o pewnym etapie rozruchu, który macie już za sobą, czy dopiero to jest początek, przygotowanie do tego zasadniczego startu?
Tak jak już Pan powiedział, rozruch mamy już za sobą, jesteśmy już w trybie operacyjnym terminala instalacyjnego, posiadamy pierwszych klientów, tak jak żeśmy to obwieścili przy otwarciu. Jednym z pierwszych klientów była firma Ocean Wind, hiszpańsko-francuskie konsorcjum, które zakłada udział w trybie instalacji na 2026 rok, trzeci kwartał. Stąd będą instalowane monopale i TP, czyli fundamenty pod projekt BC Wind. Obecnie na terminalu mamy dwóch klientów. Klient Smulders, firma Smulders. Jest to firma, która przygotowuje SIP-y, to są platformy serwisowe dla projektu Baltica 2. To jest typowo polskie offshore, to są typowo polskie projekty. Montaż tych SIP-ów nastąpi na Bałtyku. Drugim klientem jest też firma logistyczna, polska firma logistyczna. Ona tutaj pracuje z nami od początku i również działa u nas na terminalu i dokonuje przeładunków.
No właśnie Bałtyk, bo to jest jak gdyby ten główny cel i wizja rozwoju polskiej energetyki wiatrowej właśnie na naszym morzu, w cudzysłowie, tak? To był główny motor, rozumiem, tego przedsięwzięcia, ale właśnie wspomina Pan o odległych krajach Europy, również na południu. Jak daleko, jakim może obszarem wasza działalność będzie mogła obejmować właśnie Stary Kontynent?
Terminal instalacyjny posiada bardzo dobre parametry techniczne z tego względu oraz lokalizację, tak, bo patrząc na możliwości logistyczne terminala instalacyjnego, jesteśmy jednym z lepszych terminali w Europie pod tym względem. Bardzo dobre warunki pogodowe, jak pan wie, są w Świnoujście, praktycznie nie ma zimy, albo jest tylko sporadycznie, pozwala na prowadzenie działalności przez cały okrągły rok. Stąd też wszystkie projekty, które są wykonywane na Morzu Bałtyckim, a właściwie przez terminal instalacyjny, mogą być wykonywane przez cały rok. I co ciekawe, łączymy zarówno strefę polską, jak i niemiecką, szwedzką i duńską. Na tych strefach możemy wykonywać projekty i jesteśmy tak naprawdę logistycznie konkurencyjni dzięki temu. Tak.
No to tutaj ciśnie się pytanie związane z niepokojącymi doniesieniami z ostatnich miesięcy właśnie z tych krajów, które Pan przed chwilą wymienił, o swego rodzaju kroku wstecz, które właśnie Dania, Szwecja czynią, jeżeli chodzi o rozwój swojej energetyki, morskiej energetyki wiatrowej.
Nie sądzę, żeby to był krok wstecz. Wydaje mi się, że to może być tak naprawdę, nie wiem, powrót do planningu, do zweryfikowania procesu, ażeby zoptymalizować go. Na pewno ta cała energetyka offshore jest nam potrzebna. To jest jeden z głównych filarów, jeżeli chodzi o energetykę wiatrową, energetyka offshore'owa. I uważam, że tutaj nie jest krok wstecz, a mamy bardzo dużo zapytań właśnie o projekty z tych państw.
Bo to się wiąże z tym również, z czym mamy do czynienia na rynku polskim, ze swego rodzaju chyba nieuzasadnionym jednak oporem społecznym wobec niektórych z inwestycji offshore'owych. No akurat one głównie są nagłaśniane, jeżeli chodzi o inwestycje na lądzie, ale czy nie macie również swego rodzaju, no tego rodzaju właśnie zjawisk również w obszarze swojego działania?
Nie, powiem panu szczerze, zainteresowanie i rozbudowa tej energetyki offshore jest bardzo duże. My to widzimy po projektach i zapytaniach. Również, tak jak wspominam za każdym razem, jest to olbrzymi booster dla lokalnego rynku. To jest potężny rozwój, to już nie mówimy tylko o offshore, a mówimy o rozwoju zarówno i rzeczy związanych z turystyką, z hotelarstwem, z gastronomią, z wszystkimi serwisami. Obecnie na takim terminalu instalacyjnym około 20 firm świadczy usługi serwisowe. To jest naprawdę bardzo duży zastrzyk dla lokalnego rynku.
To, co widzimy za nami w tej chwili, firma Smulders, to jest uruchomienie też rynku południowej Polski. To nie jest tylko rynek tutaj północny, a także rynek południowej Polski. Komponenty do składania dla SIP-ów przychodzą z południowej Polski, więc cała logistyka, transport uruchomiony dzięki właśnie terminalowi instalacyjnemu.
Nawiązuję do tego, o czym wspomniał Pan przed chwilą. Rozumiem, że osoby, które potrzebują chociażby zakwaterowania przy okazji pracy tutaj, wyszukacie im miejsc gdzie? W Świnoujściu?
Raczej firmy szukają na własną rękę to, ale tak, jest to lokalny rynek tutaj w Świnoujściu jest wykorzystywany. I popatrzmy, że to jest okres pozasezonowy, więc jest to naprawdę duży, duży wkład tutaj w lokalną społeczność, bo wszystkie te firmy zaczynają zarabiać nawet poza sezonem. Tak.
To jednak pierwszy tego rodzaju obiekt w Polsce, więc byliście w o tyle trudniejszej sytuacji, że w kraju nie ma się na kim wzorować. Już jednak podczas otwarcia, pamiętam, zapowiadana była współpraca z zagraniczną branżą offshore, przede wszystkim skandynawską. Jak dziś układają się te relacje?
Proszę pana, no jesteśmy cały czas w kontaktach. Są to bardzo towarzyskie, partnerskie stosunki. Nie widzimy się jako konkurenci, dlatego że jesteśmy od siebie oddaleni. Współpracujemy ze wszystkimi portami, zarówno z portami handlowymi, jak i z portami offshore'owymi. Przy budowie terminala faktycznie mieliśmy rozmowy i prowadziliśmy rozmowy z różnymi firmami z branży offshore, ażeby dostosować ten terminal do wymagań offshore'owych i żeby ten terminal spełniał zarówno dzisiaj swoją powinność, jak i za 20-30 lat.
Inwestycja została skrojona pod potrzeby w cudzysłowie bałtyckie, ale wiadomo, że ten rynek jest znacznie mocniejszy na przykład na Morzu Północnym. Czy tak daleko również sięgacie, jeżeli chodzi o wasze plany dotyczące tego, co tu się będzie działo i stąd wychodziło?
Tak, parametry terminala instalacyjnego, jak i przeznaczenie jego, czyli do projektów marshallingowych, do projektów instalacyjnych i do projektów produkcyjnych, pozwala na to, żebyśmy mogli partycypować również w rynku basenu Morza Północnego. To nie jest powiedziane, że nie. Wszystko zależy od tego, czy nasze projekty bałtyckie nie obłożą nam terminala przez najbliższe 30 lat.
W czasie tego spaceru, który mieliśmy okazję odbyć tuż przed rozmową, no, widzieliśmy gigantyczne elementy wiatrowych elektrowni morskich, czy liczycie się z problemami dotyczącymi ich składowania i transportu i czy ten teren, który jest w tej chwili zagospodarowany, wystarczy? Czy będziecie chcieli może sięgać po kolejne?
Uważam, że parametry terminala, dwa nabrzeża, jedno logistyczne, drugie ciężkie, instalacyjne, spełniają wszystkie warunki światowe, żeby przeprowadzić tutaj projekt bez żadnych problemów logistycznych. Wspaniałe parametry, jeżeli chodzi o analizę nawigacyjną, wspaniałe parametry dna morskiego, dna właściwie rzecznego tutaj, pozwalają na przyjęcie statków typu jack-up. Więc uważam, że jest to naprawdę dobre osiągnięcie.
I skoro wspomniał Pan o tych sprawach właśnie związanych z logistyką, z transportem, to na pewno jesteście po etapie uzgodnień chociażby z Urzędem Morskim, bo zastanawiam się, jak, jeszcze nie dzisiaj, ale w momencie, kiedy będzie osiągnięta pełna jak gdyby zdolność produkcyjna tej firmy, to na torze wodnym może się zagotować troszeczkę od potężnych jednostek.
Tak, zakładamy tutaj przypłynięcie potężnych jednostek, które na sobie mogą nawet transportować do 11 monopali. Takie monopale to jest 1400 ton do 2400 ton. Więc na pewno będą te jednostki się tu pojawiały. Niemniej jednak jesteśmy po rozmowach z VTS-em, z kapitanatem. Nie widzimy tu żadnych problemów odnośnie nawigacyjnych czy logistycznych w tym zakresie.
Wracając jeszcze do pytania o te powierzchnie składowe, czy jest rezerwa terenowa już z perspektywą, żeby ten terminal się powiększył po prostu, jeżeli chodzi o
Również nasi klienci są zadowoleni z tego terminala, chwalą sobie kompaktowość jego. Nie, że nie jest to olbrzymi terminal, na którym dzieje się dwa projekty, bo to komplikuje też sprawę, więc bardzo, bardzo chętnie rozmawiają z nami inne porty, żeby podpatrzeć, jak taki terminal powinien wyglądać. Tak.
terminal instalacyjny offshore to nowoczesna, wysoce zautomatyzowana baza, dlatego chyba też już w czerwcu nie było mowy o jakimś kolejnym ożywieniu rynku pracy w Świnoujściu, ale jak ta sytuacja wygląda dziś? Ilu pracowników zatrudniacie, ile będziecie zatrudniali i czy będziecie się chcieli odwołać też do może lokalnego rynku pracy?
Powiem tak, na obecną chwilę zakładamy, że administrowanie obiektem będzie zajmowało się około 20 do 40 osób maksymalnie. Natomiast Reszta osób będzie pochodziła z outsourcingu, z lokalnego rynku. Więc uważam, że jest to najlepszy krok, ograniczyć tutaj administrację, natomiast wprowadzić rynek lokalny do pracy. Obecnie już w tej chwili nasi podwykonawcy zatrudniają naprawdę sporo osób. Na jednej zmianie potrafi być 60 osób u naszych klientów i podejrzewam, że to się zwiększy. Także naprawdę ten rynek, jeżeli chodzi o offshore, odżyje tutaj. No i tak jak mówię, te wszystkie dodatkowe serwisy będą chyba najważniejsze dla rynku lokalnego.
Cóż, rozmawiamy, grudzień, zbliża się zima. Czy na produkcję elementów morskich elektrowni wiatrowych wpływ będzie miała również pogoda? Czy możemy mówić tu o pewnego rodzaju sezonowości tej waszej działalności?
Powiem panu szczerze, że dzięki naszej lokalizacji w Świnoujściu jesteśmy jedynym z niewielu portów, w których projekty offshore'owe będą cieszyły się dużą popularnością ze względu na tak zwany weather downtime. Nie mamy tutaj przestojów pogodowych, nie mamy dużych wiatrów, które niwelowałyby pracę sztuk ciężkich ponadgabarytowych związane z tym przeładunkiem. A także, tak jak widać na załączonym obrazku, mamy zimę, nie ma śniegu, jest ładna pogoda, więc nie sądzę, żeby tutaj występowała sezonowość tego. Oczywiście instalacja morska rządzi się swoimi prawami i na morzu są pewne okresy, w których instalacja idzie wolniej. Niemniej jednak wszystkie rzeczy instalacyjne, a właściwie te preassembly, które tutaj zachodzą w terminalu instalacyjnym, mogą być kontynuowane przez cały rok.
To jeszcze, kończąc naszą rozmowę, sprawa, która mieszkańców, zwłaszcza prawobrzeżnych dzielnic, zawsze przy okazji kolejnych wielkich inwestycji w porcie no, do pewnego stopnia bulwersuje, ożywia. Chodzi o transport, o wzmożenie tego transportu na lokalnych również drogach, na drogach dojazdowych do Świnoujścia. W otoczeniu mamy terminal, bazę promową, czyli terminal morskich promów, mamy terminal LNG, mamy port handlowy, mamy wreszcie projekt, do którego realizacji przystępuje port terminalu kontenerowego.
Jakim obciążeniem będzie to, co się tutaj będzie działo jeszcze? No bo stąd również będą musiały wjeżdżać i wyjeżdżać transporty. Czy może będzie więcej tego drogą wodną?
Tak, terminal instalacyjny offshore'owy, jak już sama nazwa mówi, większość transportu skupiamy drogą wodną. Szczątkowo mobilizację pewnych rzeczy, tak, przechodzą drogą, ale to jest naprawdę szczątkowo. My nie jesteśmy terminalem onshore, my jesteśmy terminalem offshore. Tych komponentów o tych wagach 900 ton, 800 ton, 700 ton, 200 ton raczej nie transportuje się drogą. Jest to niemożliwością ze względu na gabaryty. Tak jak mówiliśmy wcześniej, to są turbiny 15 MW. I tak jak mówiliśmy, to są kolosalne turbiny, tego nie można przewieźć drogą lądową. Nie da rady po prostu. Więc transporty wszystkie, które będą się odbywały, to głównie drogą morską.
Rozumiem zatem, że więcej przyjemności niż utrudnień.
Więcej przyjemności niż utrudnień, więcej plusów dla lokalnych mieszkańców niż minusów, zakładam. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że jesteśmy w trybie zaczynamy. Są pierwsze projekty. Mam nadzieję, że przy następnych projektach tu społeczność lokalna będzie miała się przekonać, że terminal instalacyjny to jest coś, co daje, a nie coś, co zabiera.
Miał Pan okazję do uzgodnień właśnie waszych działań tutaj również z władzami Świnoujścia. Jak układają się te relacje?
Bardzo dobrze, mi się wydaje, że tak. My jesteśmy zaczynającą firmą to w Świnoujściu, tak. Więc na pewno wszystko przed nami, będziemy współpracować. Uważam, że przy tutaj w Świnoujściu, łącząc tą turystykę i proces produkcyjno-portowy, uważam, że współpraca ma szansę i będziemy mogli wspólnie tworzyć dobro dla tego miasta.
Cóż, nic dodać, nic ująć na koniec. Dziękujemy z nadzieją, że właśnie tak się potoczy przyszłość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.